Mogłoby wziąć.
No, na razie trochę spokoju.
Hmm. Naszumiały nam te karpie, tamten karp, ten jesiotr. No. Wow! Wzięło! <laughs> Branie na życzenie.
Na życzenie.
Witam. Jesteśmy dzisiaj na łowisku Uroczysko Karpiowe w Ligocie. E, przyjechaliśmy o dwunastej, zostajemy do jutra. E, dzisiaj obalamy stereotypy. Jest pełnia, jest spadek ciśnienia i idzie front atmosferyczny. Teoretycznie ryby nie powinny brać. E, z rozmów z sąsiadami też wnioskujemy, że no nie biorą, bo sąsiad tutaj siedzi już dwa dni i złowił tylko dwa karpie przez te dwa dni. E, czyli szału nie ma. Ale postaramy się coś złowić. Łowimy dzisiaj standardowo na metodę. Do koszyczków idzie pelet z metod mixem, a na haki ja łowię na obu hakach na kill krilla, Michał łowi na jednej wędce na nocną zmorę, na drugiej na kill krilla. Sprawdzimy, która kulka jest bardziej skuteczna. Pogoda na razie jest dobra, podobno ma padać, ale póki co przebija się nawet jakieś słońce, no tylko to ciśnienie spadające nas martwi i ten nadchodzący deszcz. Zobaczymy, czy uda się obalić ten stereotyp, że ryba przy pełni i na spadku ciśnienia nie bierze. Dzisiaj mamy dwie te rzeczy naraz <laughs> i zobaczymy, czy ryby będą żerowały, czy nie. Nie wiem. Do cięcia.
Ja bym to chciał. Do brzegu poszedł.
Tak.
I ci? Drugą?
Wiesz co, poszedł na lewo. Chyba jesiotr.
Idzie na...
Pulsuje jak jesiotr.
Jeśli też, bo on już był zapięty i poszedł do brzegu.
Tak. Chociaż. Kto wie. Zwiń tam lewo. Zwiń, bo to szkoda. Nic i tak na nią nikt pewnie nie weźmie, a szybciutko zwijaj, bo on idzie na lewo, wiesz?
No, nie wiem, czy się nie widzi tak. Czy nie jest zahaczony.
Tak? Nie, moja idzie na prawo.
I opór poczułem dziwny, wiesz?
Aha. Jest pierwsza rybka.
Podejrzewam, że ci nie spada ten pelet. Tak?
Do cięcia już było wcześniej, masz rację, bo on po prostu pociągnął dół. Tak, trzeba to powoli spadać.
Cięższy.
Weź, Michał, kamerę. Wędkę postaw.
Nie no, to cięższy. O, i tylko tutaj mamy. Mi się spodobało pojechać.
Dzień.
Już niżej nie mógł spaść, widziałeś.
Zacięło się. Siły to nie, ale... Jest dom. Znaczy taki mocny. Tak. Ta woda napłynęła dobrze. Zielona.
Tak walczy.
No. No to jest jeszcze jakiś inny. To jest ten ostry. I patrz, uważaj, bo on ma tu ostre palce.
No.
Zobacz, jak on ma twoja. Idź, ja sobie już poradzę. Weszły. Dobra, to zdjęcie nie będziemy robić, ja go tylko do kamery pokażę i go wypuszczę.
Tak. Kazałeś, żeby do kamery?
Tak. A niech idzie, bo to nie ma co go męczyć. Zwinąć ci tą wędkę drugą?
Zwi.
A daleko jest?
No jeszcze nie. Karpik musi łyknąć powietrza.
Tak. Ale jest mocna ryba dzisiaj, bo jest silna woda. W silnej wodzie się lepiej tak ciśnie.
Spokojnie. Jeszcze chwilowo.
Szczęście. Nie jest.
No nie, nie wyglądał, wiesz, po, po tym holu początkowym.
No, dwa sześćdziesiąt.
Tak go obstawiałem do pięciu kilo maksymalnie, a tu jest z osiem.
Gruby zwisz to jest.
Oj, nie wyglądał.
No.
Naprawdę nie wyglądał.
Gruby zwisz. U, bardzo gruby. Jak marano. Jest tak poharatany.
O, panie! Patrz, jaka klucha. Mówiłem ci o tuszka, bo... Patrz.
Stawiałem go na cztery,
Aha.
cztery pięć kilo po pierwszej fazie holu.
Ale mu coś, że to ktoś poharata chyba. No ale dziki będą jeszcze. Będzie ponad dwie. Ale gruba.
Niesamowite. Oj, ciężki. Teraz.
Do przodu go. Dobra.
trzynaście sześć.
Jeden przemoczona mata. trzynaście sześć, tak?
trzynaście sześćdziesiąt i zważymy matę sobie.
trzynaście kilo sześćdziesiąt. Dalej dopuszczam. Gdzie wpłynął, wiesz, spuścili wodę.
Aha. Gdzie wodę sobie?
dziewięćdziesiąt tak. Czyli dwanaście, dwanaście siedemdziesiąt.
trzynaście siedemdziesiąt, no ładnie.
No. Grubo, gratuluję, bo to jest naprawdę piękna ryba. Mogłoby wziąć.
No, na razie trochę spokoju.
Hmm. Naszumiały nam te karpie, tamten karp, ten jesiotr. No. Wow! Wzięło! <laughs> Branie na życzenie.
Na życzenie.
Już ugotowany?
Tak. Godzinę na długo musi być.
No, teraz mnie pojebał.
No i już czyżbym wywołał branie? Swoim krakaniem.
Nie wiem, co się tu dzieje. Coś tylko nie pyknęło, wiesz?
Zobaczymy, co to było. Chyba coś siedzi.
No coś niedużego, tak.
Ponarzekałem troszkę, że nie ma brań i momentalnie u Rafała coś wzięło. Wygląda na coś niewielkiego, ale zobaczymy.
Wygląda na jesiotra. Podbierak masz? O, to jest to, co lubię.
Linek?
Tak, ale ładny. Jaki byk. Ohoho. Ja nie mogę.
Piękny lin.
Większy od tamtego, co ostatni.
Okej.
Nowa życiówka.
Super.
trzy dwadzieścia, trzy dziewięćdziesiąt z matem. Około. Jest godzina siedemnasta, ściemniło się już. Przynęciliśmy teraz jeszcze spombem około pół kilo kulek i peletu z boosterem. No na razie połowiliśmy już. Ja złowiłem lina dwa kilo i czterdzieści dziewięć centymetrów i jesiotra dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. Michał złowił pięknego karpia dwanaście kilo sześćdziesiąt i drugiego, ile on ważył?
Ten mniejszy około pięciu kilo.
No. No i tego mniejszego około pięć kilo. Także fajnie, bo na razie trzy godziny takiego, powiedzmy, że trzy godziny łowienia i, i już są cztery ryby. Cieszy tym bardziej, że warunki są niesprzyjające. A jednak ryby biorą i mam nadzieję, że dalej e, będą po tym nęceniu brały. Ustały nam brania, e, ale ryby wróciły. Jest karpik około siedem osiem kilo na macie. Ładny misiaczek gruby.
Michał złowił. Która jest godzina?
Około yy, pół do pierwszej.
Aha.
Jakieś dwadzieścia minut temu też miałem rybę na haku, ale się spięła.
No nie wiadomo, co się stało, tamten karp się spiął. Do kolejnego karpia. Ale nieduży. W granicach sześciu. Coś takiego. Michał złowił. Czwartego już dzisiaj. I do wody. Pogoda nas dzisiaj nie rozpieściła. Leje non stop od dwunastu godzin. Ale brania były, jesteśmy zadowoleni. Kończymy powoli naszą zasiadkę. Jest jedenasta. Od czwartej rano cisza. Ani jednego brania. Ja teraz zmieniłem jeszcze, wstaliśmy o ósmej rano, zmieniłem kulki. Na jednej mam teraz S K trzydzieści, na drugiej nocną zmorę. Brat łowi dalej na kill krilla, ale już nic nie bierze. Rano już nie nęciliśmy, połowiliśmy w nocy. Ja o czwartej jeszcze złowiłem tego <laughs> pierwszego swojego karpia na dzisiejszej zasiadce. Michał złowił cztery karpie, czyli razem pięć karpi. Jeszcze złowiłem leszcza takiego ładnego pięćdziesiąt pięć centymetrów. Ten linek czterdzieści dziewięć centymetrów i dwa kilo. Ładny jesiotr dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, czyli udało się pomimo fatalnych warunków. Pada od północy, z przerwami w zasadzie od, od dwudziestej drugiej już padało, od, od północy leje praktycznie cały czas. Więc mieliśmy dzisiaj pełnię, mieliśmy spadek ciśnienia, mieliśmy front atmosferyczny przechodzący, a i tak udało się połowić. Mity obalone, da się połowić w każdych warunkach, a nawet jak jest kumulacja teoretycznie negatywnych czynników, to i tak można połowić. Może nie tyle co ostatnio, no na pewno ostatnia zasiadka była dużo bardziej udana, ale wtedy mieliśmy troszkę lepsze warunki, jeżeli chodzi o pogodę. No dzisiaj mimo tych ciężkich warunków udało się połowić. Jesteśmy zadowoleni przede wszystkim z tego, że udało się złowić cokolwiek, tym bardziej, że Michał naprawdę ładnego karpia złowił, tego dwanaście, dwanaście sześćdziesiąt, dwanaście siedemdziesiąt, jakoś tak on ważył.
Ja też z tego karpika jestem zadowolony, którego w końcu o czwartej rano wydłubałem. No nie wyspałem się, bo <laughs> chciałem, bardzo chciałem tego karpia złowić i kombinowałem przez całą noc. Też tam jakieś piknięcia w nocy miałem, jakieś leszcze brały, więc chodziłem całą noc do czwartej rano, czy nawet do wpół do piątej. No ale opłaciło się. Udało się tego jednego karpia sześć i pół kilo wydłubać z wody w końcu. No i wracamy zadowoleni do domu. Pakujemy się niestety w deszczu, także wszystko mamy przemoczone. Mimo to warto było przyjechać. Może uda mi się jeszcze na jedną zasiadkę wyskoczyć z dziesiątego na jedenastego listopada, czyli w najbliższy poniedziałek na karpika. Na pewno tam też będziemy kręcić. Pewnie sam tam pojadę, ale jakiś filmik powinien powstać z tej zasiadki, więc e, subskrybujcie kanał, lajkujcie i czekajcie na następny film. Powinien się pokazać w przyszłym tygodniu e, po zasiadce na karpiku. Na razie trzymajcie się, cześć.